Cześć, witajcie na moim kanale. Jestem Kuba. Przyszła do mnie paczka. W paczce jest karta graficzna. Jest to RTX 3060 z 12 GB VRAMem, czyli ta taka dość mocna. Czekajcie, żeby nie było słychać, kurczę. Ją rozpakuję. Zrobimy taki rozpaczkowanie. O. Dobra. Spoko. Zapakowana mi blisko. Dobra, udało się otworzyć. O. Dobra, jest to RTX 3060, jak widzicie, z 12 GB VRAMem, 12 GB. <clears throat> Jest to karta nowa. O, widzicie? Nieotwarta. Nieotwarta. <clears throat> Jest to karta nowa, jest to Asus Dual. Skąd ją mam? To karta pochodzi z niedoręczone paczki, zwroty Amazon. Stamtąd jest ta karta, więc generalnie otwieramy i będziemy sprawdzać. <clears throat> Pierwszy unboxing. Pewnie ktoś nie dostał swojej karty, dostał zwrot. No, a dzisiaj jest u mnie. Dobra. O, już podarłem pudełko. Super. Dobra. Co mamy w środku? Pokaż kotku, co masz w środku. Tutaj widać, widać elegancko. <clears throat> Jest pudełeczko, jest karta graficzna. Co jeszcze mamy w środku? Tu jest jakaś taka karta. O, coś takiego. Nie wiem, co to jest. Instrukcje standardowo. Instrukcje, instrukcje. Podziękowania. Dobra. Mamy to. O. Jest trochę taka, kurczę, karta jest nówka sztuka, nie śmigana. Otwieramy. O. Dobra. Folia antyelektrostatyczna. O. Kurde. Nowa karcioszka. Jeszcze folia. Faktycznie nowa. O. Spójrzcie. Jeszcze jest folia na plastikach. No, pachnie świeży, pachnie jeszcze nowością. Tutaj też folia? Też folia jest jakaś tutaj, o.
Jest tu folia. Super. Nowiutka karta. O. Czekajcie, tu muszę pościągać chyba. Na pewno trzeba ściągnąć tą folię stąd. O. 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 Dobra, tu jedna folijka. Tutaj folijka numer 2. O. Tutaj druga folijka. I podejrzewam, że tutaj trzecia folijka. Tak, jak najbardziej jest folijka. A. Kurde. A, tu jest trzecia folijka. <clears throat> Dobra. No i standardowo zabezpieczenie. O, dobra. Karta leci do kompa. Cyk. Tu musi siąść, czekajcie, bo tu mi... A, co mi blokuje. A, od DisplayPortu. O, teraz będzie elegancko. Cyk. Dobra. Zabezpieczenie siadło. Karta siedzi w slocie. Teraz trzeba ją ładnie przykręcić. RTX. Wiecie co, ta karta generalnie nie będzie na niej grane. <clears throat> To jest komputer pod stream 4K. Ta karta jest mi potrzebna do streamowania. Dokładnie to dla encodera, bo tu jest encoder <clears throat> NVENC, jeśli dobrze pamiętam, siódmej generacji, więc dla tego encodera. O, pyk. I ta karta będzie z kartą przechwytującą działać, będzie encodować plik wideo i wysyłać. Zasilacz 80 plus Platinum, tu jest i9 10. generacji. Podłączymy jeszcze kabel zasilający. Więc zasilacz tutaj mamy solidny. O. <clears throat> Dobra. Zasilanie. Dobra. Zasilanie podłączone. Dobra. I co? I tutaj zaraz ją odpalimy. Czekaj, DisplayPort, DisplayPort, HDMI. Jest HDMI, bo to będzie po złączu HDMI. <clears throat> Dobra, to wygląda karcioszka. O, sobie troszkę Dobra, wszystko na razie jest w porządku. I sobie będziemy działać. Dobra. Dobra, sobie tylko coś ogarnę i dalej będziemy działać.